Polskie firmy muszą wyjść ze strefy komfortu. Czy jesteśmy gotowi na globalną rywalizację u nas w kraju? Prawda jest taka, polskie firmy o polskim kapitale zbyt długo opierały się na stabilnym rynku Unii Europejskiej, ale świat się zmienia, a zależność od jednego rynku może okazać się pułapką. Więc pytanie brzmi, czy polski biznes ma szansę wybić się poza Unię Europejską? Unia Europejska to bezpieczny i przewidywalny rynek, ale jednocześnie coraz bardziej regulowany i wymagający. Tymczasem globalna konkurencja rośnie, a polskie firmy stoją przed wyzwaniem inwestycji w rynki poza Europą, na przykład Azja, Afryka czy Ameryka Południowa. Brak dy- dywersyfikacji to ryzyko. Kryzys w Unii Europejskiej może oznaczać dla nas ogromne problemy gospodarcze. Według mnie polska gospodarka ma przeogromny potencjał, ale żeby wykorzystać go w pełni, musimy nauczyć się grać na globalnej scenie. Eksport poza Unię Europejską to wyższe zyski, ale też oczywiście większe ryzyko, które wymaga odwagi, no i strategii. Bez tego możemy utknąć w stagnacji, podczas gdy reszta świata idzie do przodu. A ty powiedz mi, jakie masz zdanie w tym temacie? Według mnie jedno jest pewne: rozwój to podstawa.